Czas na wielkie, małe zmiany. Czy zdarza Ci się, że czujesz zniechęcenie w realizacji celów? Czy zdarza Ci się, że robisz, robisz ciągle coś, a efektów właściwie nie widać? Czy wydaje Ci się, że biegasz w kółko jak ten chomik na takiej karuzeli? No i końca nie widać, taka po prostu niekończąca się pętla. Efekt. Efektem może być zniechęcenie, znużenie, a konsekwencją porzucenie swoich celów, porzucenie swoich planów, no i po prostu spocznięcie na laurach. Co można z tym zrobić? Opowiem Tobie, co ja z tym zrobię i naprawdę zachęcam Cię do przetestowania mojego sposobu. Dlaczego? Dlatego, że jestem od dziesięciu lat prowadzę projekty zawodowo-informatyczne, no i również w życiu prywatnym realizuję wiele projektów, między innymi ten blog, który oglądasz, o osiąganiu celów, oraz wydałam serię produktów multimedialnych KryptonimUrlop, gdzie opowiadam, prowadzę Cię krok po kroku do wymarzonego urlopu. Zapraszam. Podam Tobie trzy kroki przeciwko zniechęceniu. U mnie one się sprawdzają. Pomagają mi w osiąganiu moich celów, dodają mi motywację, a co najśmieszniejsze albo najdziwniejsze, wyzwalają we mnie rywalizację, abym w następnym okresie była jeszcze lepsza, osiągnęła więcej niż w poprzednim okresie. A co to jest? Zapraszam do obejrzenia całego filmu. Co robię? Co robię? Zapisuję rzeczy, które zrobiłam i regularnie je podsumowuję. Oczywiście używam różnych narzędzi w domu i różnych narzędzi w pracy. Natomiast zawsze przydaje się to, gdy mam po prostu zapisane zadania, rzeczy na dany dzień, bo wtedy sobie tylko odhaczam. Czyli trzy kroki przeciwko zniechęceniu. Po pierwsze, na bieżąco zapisuję wykonane zadania. Mogą to być na przykład, wstałam o piątej rano, taki miałam cel, z, ćwiczyłam z ketlami, taki miałam cel i tak dalej, i tak dalej, w zależności od moich celów, projektów, zadań, które chcę zrealizować. Po drugie, Na koniec tygodnia podsumowuję, co zrobiłam. Robię to zazwyczaj w piątek bądź w sobotę. Może być to, że w danym tygodniu pięć razy wstawałam o piątej rano, albo w danym tygodniu trzy razy ćwiczyłam z ketlami, albo w danym tygodniu nagrałam trzy filmiki. W zależności od moich celów. Po trzecie, na koniec okresu również podsumowuję. Okres to może być kwartał, pół, pół roku, rok. Jest to niezwykle istotne, ponieważ zwykle ma się postanowienia noworoczne, no i właśnie na koniec roku można to sobie wszystko porównać, czy się zrealizowało, czyli śledzić wykonanie versus plan. Ponadto takie zapisywanie bieżących rzeczy oraz podsumowywanie jest ono niezwykle, wymaga niezwykłej systematyczności, ale zadziwisz się, jak potężne rezultaty daje i w jak wielu aspektach się przydaje. Zachęcam zatem do przetestowania tego przez najbliższe siedem dni, trzech kroków przeciwko znużeniu i proszę Ciebie, zapisz swoje rezultaty, jak to na Ciebie wpłynęło, jak to wpłynęło na realizację Twoich celów. Jestem niezwykle ciekawa. U mnie po prostu daje mi to to, że widzę, że coś robię, a nie tylko, że ciągle jestem zajęta, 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 a efektów nie ma, bo zwykle efekty są dopiero po jakimś czasie, nie tak od razu. Poza tym proszę Cię o drugą rzecz. Napisz mi, bo jestem niezwykle ciekawa, jakich aplikacji, systemów używasz do śledzenia swoich zadań, które masz do realizacji. Ja, tak jak powiedziałam, w pracy używam innych rzeczy niż w domu. W domu używam kalendarza, ale czasami jest on niewystarczający i zastanawiam się, czym to mogę zastąpić. Po trzecie, jeżeli uważasz, że film jest przydatny, bardzo Cię proszę o zasubskrybowanie mojego kanału i oglądanie poprzednich filmów oraz następnych, które się na pewno pojawią. Marta Markiewicz, cześć!